Wziął udział pan starosta Piotr Lizakowski oraz pan przewodniczący Rady. 29 listopada w Bibliotece Miejskiej w Kościerzynie odbyły się
Sprawozdania. Bardzo proszę, otwieram dyskusję na temat sprawozdania pana burmistrza.
Ten dokument, żeby dać szansę działania. Zapis, który by był jednoznacznie określający, że na pewno nie.
Wierny Konstytucji i praw Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo.
Jest to bardzo, bardzo szczególny dla mnie dzień. Bardzo szczególny. Jest to wielki honor dla mnie zasiadać w gronie tak wielu, wielu no, znaczących ludzi. No, ja jestem bardzo szczęśliwy. Myślę, że, znaczy zdaję sobie też z tego, że jest to, no, otrzymałem jakiś tam kredyt zaufania od mieszkańców Kościerzyny, więc będę się starał, przynajmniej będę się starał, żeby jednak podołać no, tym zobowiązaniom, które chciałem. Ja chciałem z tego miejsca przede wszystkim bardzo podziękować moim wyborcom, którzy no, zagłosowali na mnie i złożyli no, mi kredyt jakiś tam zaufania. Więc bardzo dziękuję.